Cześć, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, a to jest drugi odcinek z serii 5 minut na przeskoczenie Hill Size w grze Fine Ski Jumping. Dzisiaj zabieramy się za drugą skocznię na naszej liście, skocznia normalna w Lillehammer, K90 HS98. Oczywiście dlatego, że to jest druga skocznia w kalendarzu Pucharu Świata po Kuusamo, które było w poprzednim odcinku. Tak jak wspominałem, lecimy zgodnie z chronologicznie względem kalendarza Pucharu Świata, a potem będziemy eksperymentowali. Dobra, myślę, że bez zbędnego przedłużania zobaczymy, jakie tutaj będą warunki, bo poprzednio na tej skoczni przy wietrze w plecy skakało mi się wręcz tragicznie. Ale no, zobaczmy, jest pod narty, więc mamy farta, no przy wietrze w plecy tragicznie mi się tutaj skakało. To była jakaś istna masakra. No ale dobra, myślę, że to jest czas na wystartowanie naszego zegara i rozpoczęcie tutaj naszego challenge'u, tym razem Kamilem Stochem, nie z naszym zawodnikiem. To jest, można powiedzieć, taka zapowiedź tutaj tego, co wydarzy się wcześniej, ale tutaj mamy pierwszy skok już bardzo dobry i mamy 99 metrów. Słuchajcie, nie potrzebowałem więcej niż jednej próby na przeskoczenie rozmiaru skoczni, ale już może jak już jesteśmy w tej grze, to sobie może oddajmy więcej niż jeden skok. Tak czy siak challenge mamy już zrealizowany, poskaczmy sobie tutaj, no po prostu jak najdalej, dla przyjemności jeszcze tutaj. No i proszę, kolejny świetny skok. Kamilem 97 metrów tym razem. No żeby ten film nie trwał niecałe 2 minuty. Sobie trochę poskaczemy, może 100 metrów uda się przeskoczyć. Taki mały bonusik. No nie, raczej nie w tej próbie. Raczej nie w tej próbie, ale proszę, kolejna próba za punktem K, 91,5 metra, dobre noty, również jedna dwudziestka nawet tutaj się pojawiła. No dobra. To były sekundy tak naprawdę, kiedy oddaliśmy ten pierwszy skok, ale może teraz będzie 100 metrów. I będzie piękny skok, proszę Państwa. Przy 2 metrach na sekundę 102 metry, 102 metry, 4 dwudziestki aż za ten skok. No także jak przy wietrze w plecy skakało mi się naprawdę dramatycznie na tej skoczni. Męczyłem się tak przy wietrze pod narty. No bardzo przyjemnie się tutaj skacze na tej skoczni. Dobrze, moi drodzy, to na tyle dzisiaj. W kolejnym odcinku z tej serii zabierzemy się za skocznię dużą w Lillehammer, a w kolejnym odcinku będzie nowa seria. Będzie nowa seria, widzicie tutaj właśnie Kamila Stocha, więc no myślę, że możecie się domyślać, co to będzie. Na razie nic nie zdradzam, zobaczycie w kolejnym filmiku. Także ja Was pozdrawiam serdecznie, zachęcam do zostawienia łapek w górę oraz subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała.